Wchodzę do tej super głupiej gry, patrzę, a tam w rogu jest napis, że subskrypcja. Że dodali subskrypcję do gry single player. Wiecie, że mi to umknęło totalnie, w sensie słyszałem, że ktoś tam coś tam mi tam pisał, ale nie, tak, słyszałem, że ktoś mi pisał. Brawo, to jest inteligentne bardzo. Dzień dobry, dobry wieczór i tak dalej. Pisaliście wielokrotnie w komentarzach, że niebawem wychodzi nowe D L C do Europa Universalis cztery. No i ja odpisywałem, że tak średnio mi się chce w tę grę grać, ale doszedłem do wniosku, hehehe, że skoro to D L C wychodzi w sumie niebawem, a ja nie grałem w Europę już od kilku miesięcy, to jeżeli chcę, żeby to D L C jakoś mi poszło, to będę zmuszony poćwiczyć, a skoro i tak ćwiczę, no to dlaczego by nie nagrać tych moich ćwiczeń i nie wrzucić na kanał jako taki luźny film. Ej, chwila, czy to jest Opole, czy mi się wydaje? Czy Opole tu zawsze było? Kurczę, takim Opolem to bym zagrał. Tylko że to jest wasal Bohemii, to nie, to, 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 to nie brzmi jak dobry pomysł. Dobra, weźmiemy standardowo Random Nation. Nie, ale teraz tak sobie zdałem sprawę, że w sumie ja chyba nigdy nie grałem Czechami. Wiecie? W sensie nie nagrywałem serii Czechami. Dobra, niech będą Czechy. A co tam? Iron Mane modę i zaczynamy. I to będzie, nie wiem, zapis gram, bo muszę, ale czy chcę? Znak zapytania. Nie można dawać znaków zapytania. Start Iron Man. Co my tu mamy? siedemnaście tysięcy żołnierzy. Umiem liczyć i wiem, że dziesięć plus siedem to siedemnaście. Szkoła do czegoś się przydaje. Mam kawalerię. Niepotrzebnie. Mam... Hmm, mam coś na monitorze, znowu mi się coś przykleiło i myślałem, że to zero. A to... To nie, to była plamka. Więc nie mam osiemdziesięciu tysięcy piechoty, jak przez chwilę myślałem, tylko osiem tysięcy piechoty. Okej. Mam husytów. Hmm. To nie jest dobra informacja. Nawracanie ich trochę kosztować będzie. Mój przychód wcale nie jest na poziomie plus pięć. Tutaj nawet nie ma co wierzyć, że tak rzeczywiście jest. Kto mnie kocha, kto mnie nienawidzi? Nienawidzą mnie Węgrzy, nienawidzą mnie Danijczycy, aka Duńczycy oraz Saksonia. No to ja będę ich nienawidził ze wzajemnością. Bo dlaczego by nie? Niechaj wszyscy wiedzą we wsi, że chociaż z drugiej strony, czy my chcemy ustawiać na rywalu Węgry, które mogą być sojusznikiem Austrii? No właśnie tak średnio. Lepiej dać tej Austrii sojusz. Tak, w imię zasad. Polsce też bym dał sojusz, bo to jest taki drugi nasz potężny sąsiad. Co dwa sojusze, to to nie jeden. Okej, okay. Poszło. Co teraz? Missionary Strength. O, to, to, to byłoby fajne. Tylko że wolę chyba zyskać już na start lojalność i influence, bo za chwilę będę się bawił tymi estate'ami, czyli za chwilę będę tutaj klikał i robił. No i właśnie, co ja będę klikał i robił? To jest dobre pytanie. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj Governing Capacity, to nie. O, to jest to, co ja bym chciał. To jest to, czego ja bardzo chcę. To jest, to jest, to jest ważne. To, to jest ważne. To jest, to jest potrzebne. To jest potrzebne. Tego potrzebujemy. Mm.
Czego jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy, w sumie no tego byśmy potrzebowali także, tak na dobrą sprawę, bo to tylko absolutyzm mi mm, spadnie, ale dzięki temu będzie mi lojalność rosła, a chcemy, żeby lojalność rosła. Monopol na wino to, to, to nie, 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 nie. Wina, wina im nie dajemy. Tutaj fajnie byłoby wziąć to, co da mi military power miesięczny. To też jest dość istotne. Diplomatic Relations plus dwa, uuu, to ciekawe. Ale tak, weźmy to. Nie, nie to, nie to, Boże, nie to, nie to. Weźmy, weźmy to, to chciałem właśnie, to chciałem. I weźmy to, co da nam military power, tylko że ja tego nie widzę. Czy ja jestem ślep? Jest, dobra, jest, więc bierzemy. I burgersi. Burgersi to też, to też jest ważne, to też jest ważne. Nie można tak po prostu z tych burgersów, że tak powiem, zostawić samych sobie. O, w ten sposób. I co ja tutaj mam? Wolny handel wolnym handlem. Nasze Crowlands nie są zbyt wielkie. No, spodziewaliśmy się tego. Wypadałoby tutaj takie Siege Land zrobić, tak po prostu w imię zasad, żeby te Crowlandsy troszeczkę odbudować. No i to tyle. Na razie będzie mi mniejszy National Tax Modifier, ale to jest coś, na co jestem w stanie się zgodzić, na co w sumie muszę się zgodzić. Otrzymujemy więc grę i zobaczymy, jak to tam wygląda. Wybierzemy też tutaj sobie szybko Summon Diet i wybierzemy jakąś agendę. Z kim my chcemy poprawić relacje? No, albo z Nobility, albo z Burgersami. Burgersi chcą base production w Ostrawie, to brzmi spoko, a ci chcą mieć prestiż. No to ten base production brzmi łatwiej do zorganizowania, w szczególności, że to wystarczy kliknąć jeden przycisk i od razu będziemy mieli wszystko porobione, tylko gdzie jest Ostrawa? Tu jest Ostrawa. Aha, base production w Ostrawie to oczywiście dwa, więc troszeczkę się zagalopowałem z tym wszystkim. Jak tam bunty? Bunty, bunty mówią nam, że powstaną tralala, ale że powstaną na Morawii i na Bohemian Noble Rebels. To jest niedobra informacja, to jest starsza informacja. W Hradecku i Pradubicach chcą powstać. Hradecko i Pradubice brzmi jak nazwy miejscowości z Kingdom Come Deliverance, które przeszedłem niedawno poza nagrywaniem. Tolerancja heretyków czy missionary strength? Mm, no chyba missionary strength, no nie wiem, że nie będę, chociaż może chcę być husytą, może ja chcę być husytą, może właśnie trzeba iść w stronę bycia husytą, będę jedynym husytą na świecie na przykład. Ej, to nie brzmi tak głupio. Niechaj moja armia ustawi się w jednym miejscu i przestaniemy ją opłacać, bo hajs musi się zgadzać. W szczególności, że ja tutaj będę teraz ten hajs wydawał na... Nie no, nie będę ich nawracał. No, no po co? Tak jak mówię, chyba pójdziemy mimo wszystko w... Mm, The Great Bullion Famine, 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 Famine. Że sława pewnie, że fame. Nie, nie, nie. Royal Marriage z Polską, Royal Marriage z Austrią, to się przyda, będziemy hajtnięci, będziemy bezpieczniejsi. No tak jak mówiłem, niechaj ta moja armia cała się tutaj wyłączy.
No bo po co mi ta armia? O, w ten sposób. Ładnie, pięknie. No i kogo tutaj mogę zatrudnić? Ja mogę tutaj zatrudnić pana, który da mi przede wszystkim hmm, Production Efficiency. To jest dobre, to zawsze się przydaje. Diplomatic Reputation, nie wiem, czy będzie aż tak potrzebne, ale na pewno przyda nam się, no nie, Fort Defense nie, ale dobra, niech będzie ten Land Force Limit Modifier. No i jeszcze niech będzie ten Diplomatic Reputation. Po prostu chcemy, żeby nasze punkty rosły szybciej. Cesarstwo rozszerzyło się o państwa włoskie. Możemy to zauważyć tutaj na mapie cesarstwa. No, tak to wygląda. Spoko, ładnie. Mogę zyskać prestiż albo, oha, kolesia, który jest o połowę tańszy i daje plus dwa. Bierzemy go oczywiście. Bierzemy go, tylko to oznacza, że będę musiał go teraz zatrudnić, no bo skoro go już wziąłem, no to głupio byłoby go nie zatrudniać. A raczej ją. Więc niech będzie. Szkoda, trochę hajsu wydałem na to. No ale kto mógł przewidzieć, że taki koleś się pojawi? Opole chce się hajtnąć. No dobra, normalnie to bym się z Opolem nie hajtał, ale z racji, że mamy taką, a nie inną sytuację, no to niechaj będzie. Musimy poprawić relacje z tymi naszymi wasalami, bo przecież będę musiał ich zaanektować w ciągu dziesięciu najbliższych lat, więc to też jest dość istotne. A to znaczy, że muszę tam wysłać mojego dyplomatę, Improve Relations zrobić i niech on tam poprawia relacje, ty też poprawiaj relacje, jeszcze tam się hajtniesz z tymi panami. Na jakiej prędkości ja gram? Na czwórce. Dobra, standard, czyli tutaj się nic nie zmieniło, dalej gram na czwóreczce. Każdy, kto gra poniżej czwórki, to jest totalny nubek w tę grę i nic nie ogarnia. No dobra, możemy nawracać na katolików, ale tak jak mówię, ja chyba nie chcę się nawracać na katolicyzm. Ja poczekam, aż wyskoczy event, w którym husyci powstaną i przejdę na husytyzm. Tak, husytyzm, husycyzm w zasadzie, na religię głoszoną przez Jana Husa, bo brzmi po prostu niegłupio i ciekawie. Przemyśl Jagiellon zasiadł na tronie. No i jest całkiem... Jest całkiem okej, jest całkiem okej, tylko dlaczego nie ma następcy tronu, to nie wiem. Widzę, że mam wszędzie porobione state'y, ale co ważniejsze, yy, hmm, mamy problem. Yy, mamy problem, bo możemy stać się husytą, możemy nie stać się husytą, albo, no właśnie, co my tutaj mamy? Riri Podesrab, katolicyzm zyska Reform Design, Bohemia dostanie Husyt Rule, no super, ale nie będę husytą jako takim, co nie? Z tego co widzę. Natomiast jeżeli kliknę to, to stanę się husytą. Hmm. Spoko. Jej, jestem husytą i mam nowego następcę tronu, który jest fajniejszy i mądrzejszy i zrealizowałem cel. Hussite Regency, który daje mi Missionary Maintenance Cost minus dwadzieścia procent. Bardzo fajnie, bo teraz mogę nawrócić wszystkich katolików na husytyzm, więc nawracamy ich tam. Nawracajcie, nawracajcie. To raczej nie powinien być duży problem. Jestem pierwszym protestantą To chyba nie jest dobre słowo, na świecie. Więc spoko, fajnie, miło, przyjemnie. Chcę, żeby tak było. Agenda niezrealizowana, bo agenda została zapomniana przeze mnie, trzeba to poprawić. Wprowadzę tutaj w Morawii edykt, żeby, wiecie, te, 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 no jak to się nazywa, developmenty były tańsze. No bo co będę płacił więcej, jak mogę płacić dziesięć procent mniej. No i teraz właśnie raz i dwa i w ten sposób chyba zrealizowałem moją agendę, zyskując troszeczkę lojalności, rojalności też. Rojalność, kojarzę takie nowe słowo, rojalność, czyli to, jak bardzo królem jest twój król w twoim królestwie. Pewnie niewiele. Co ja tu mam? Foreign Spy Detection, dwadzieścia pięć procent. Losy dziesięć prestiże. Niech będzie Foreign Spy Detection, mnie to jakoś tam bardzo nie boli. Hetnijmy się z Głogowem. Tak po prostu. Dla pewności, że będzie następca tronu. No i poprawiajmy relacje z kimś. Tylko z kim? Nie wiem, wyślijmy naszego dyplomatę, tego ostatniego. Niech on poprawia relacje z po prostu okolicznymi krajami. Niech tam się bawi. Niech poprawia ze wszystkimi wokół, bo nic innego robić nie może. Mamy za mało rywali. Naszym nowym rywalem w takim razie będzie Dunia. O, mamy, mamy nowego następca tronu. W sensie tamto to była żona jednak, a nie następca. Karel się nazywa. Nie, nie, to, to jest pomyłka. Karol. Karol, Karol, to jest Karol, to jest Karol, to był Karol, to będzie Karol. Mm, co ja tu jeszcze widzę? Węgrzy. Hmm. No, w sumie z racji, że raczej oni nie są chyba przyjaciółmi z Austrią, to mogę ich oznaczyć na rywalu, prawda? Czy może jesteście przyjaciółmi z Austrią? Nie widzę, żebyście byli wrogami, ale przyjaciółmi też nie. A nie, jesteście w sojuszu z Austrią, dobra. Czyli nawet nie ma co o tym myśleć. Z Austrią to wypadałoby polepszać relacje, bo widzę, że ten nasz sojusz taki kruchy, oj, strasznie kruchy. Wynika to z faktu, że stałem się hehe husytą i nie za bardzo mnie ludzie lubią w okolicy, ale to nic, to nic, to nic, mam sojusz z nimi, to jeszcze mnie nie zaatakować nie mogą. Chociaż z drugiej strony też jakby chcieli, to widzę, że nie za bardzo mają teraz predyspozycje, bo mają inne problemy. No ale moim nowym rywalem w takim razie zostanie Brandenburgia, bo wszyscy nienawidzą Brandenburgii, tam jest Berlin, Polacy nienawidzą Brandenburgii, Austria pewnie też nienawidzi Brandenburgii, bo to Austria. To się wydaje niegłupim pomysłem. Czy mi się wydawało, czy na Cyprze rządził Jagiellon? Czy to mi tak jakoś tak mignęło tylko i nie wiem, ubzdurałem sobie. Nie, Lusigan, matko, przeczytałem Jagiellon. Takie co? Jagiellon na Cyprze? Jak on się tam dostał? Jak to się stało? Jak to się stanęło? Ale dlaczego, nie? Mógłbym sprzedać im Crowlandsy, ale to byłoby głupie. Teraz walczymy o to, żeby te Crowlandsy wróciły do normy, no bo, no bo na razie te Crowlandsy są na takim dość niskim poziomie i z tego co widzę, szlachta ma najwięcej ziem, ponad połowę, a ja mam, no ja mam niewiele. Ja jestem tym białym tutaj cypkiem, który ma tylko dziesięć, trzydzieści osiem, cztery. trzysta osiemdziesiąt cztery, w zasadzie tak to się chyba powinno czytać. Ja jestem dobry z matematyki, więc ja wiem. Stała się rzecz straszna, oczywiście mój super król musiał po prostu Umrzeć, bo dlaczego by nie? Śmierć to naturalna kolej rzeczy, przychodzi po każdego, a ja przez to muszę teraz boostować moją stabilność, bo śmierć króla sprawiła, że katolicy zeloci nagle zrozumieli, że ja chyba ich nawracam na religię szatana. No i, no i nie jest dobrze. Przez to, że król sobie zdechł, to także i straciłem moje fajne bonusy do Missionary Strength i przez to teraz nawracanie ich będzie o wiele dłuższe. Smutna, ale jakże prawdziwa i przykra zarazem sprawa. Jeżeli chodzi o forty, które mam włączone i pewnie już piszecie w komentarzach, dlaczego masz włączone forty, skoro masz ich nie opłacać, odpowiadam bardzo szybko. Boję się o moje Army Tradition, które na razie no, spada tak malutko, a jak wyłączę forty, to będzie spadać bardzo i nie wiem, czy to jest aż takie ważne, ale w sumie też z tych fortów jakoś dużo chyba nie będę miał pieniędzy, w sensie. Mógłbym w teorii trenować armię, ale wolę, żeby ta armia była wyłączona i żeby dawała mi pieniążki i co z tym idzie technologię, bo zauważmy, że technologia naprawdę szybko mi tutaj rośnie, jak na drożdżach. No i Praga powoli staje się takim prawdziwym ośrodkiem kultury w centralnej Europie. Dosłownie to jest centralna Europa, chociaż kiedyś słyszałem ciekawostkę, że podobno to Kraków, idealnie Kraków, a dokładniej Wawel, jedna ściana z Wawelu, jest idealnie na samym środku Europy. W sensie, że jak się tam odmierzy od linijki, to to właśnie tak jak się narysuje jakieś takie kreski, to idealnie na Krakowie coś się tam przecina właśnie. Tak, tak słyszałem taką ciekawostkę, nie wiem, czy to jest prawdziwe, ale mam zakurzoną kamelę, kamelkę, tak, kamelkę. Uważajcie, bo ja teraz ją tutaj przeczyszczam. Dobra, przeczyściłem kamerkę, jest okej, jest okej. Ktoś ukradł komuś ziemię. Co ty, kurczę, komu kradniesz? Kto komu kradnie? I komu możemy pozwolić, żeby ukradł? Mm, na pewno nie możemy pozwolić, żeby się wszyscy na mnie obrazili, ale e, widzę, że lepiej byłoby, żeby obrazili się Nobility, niż żeby obraził się Claire, bo oni mają u mnie, u mnie większe takie, takie lojalności, więc niech będą. Trus z Węgrami się skończył. Niepokoi mnie to, bo Węgrzy nie są w Unii z Austrią. Niepokojąca informacja. E, Wiecie co, ja może sprawię, że ten mój dyplomata przestanie poprawiać relacje z Polską, bo nie wiem, po co on poprawia relacje z Polską, to jest głupie. I niech on zacznie poprawiać relacje z Austrią, bo Austriacy mnie tak naprawdę niby lubią, ale nie lubią i się niepokoję mocno o naszą sytuację geopolityczną w tym regionie. Tutaj za chwilę dojdzie do jakiejś rzezi niewiniątek. Aragon odziedziczył Neapol. Okej. Zgodnie z testamentem jakiegoś Alfonsa, a my przechodzimy na technologię czwartą dyplomatyczną. A dlatego, że mamy tego naszego wspaniałego doradcę, tego doradcę, który daje nam dwa punkciki i zyskujemy sto pięćdziesiąt dukatów, mamy kopalnię złota, o której zapomniałem, a którą warto byłoby zboostować. Z racji, że jestem ahead of time na technologii dyplomatycznej, to teraz będziemy mogli się skupić na boostowaniu Właśnie tego. Czy mi się wydaje, czy ja nie zmieniałem układu moich kupców od początku gry? No nie zmieniałem, ale w sumie czy ja muszę ich zmieniać? Jeden siedzi w Krakowie i transferuje, a drugi siedzi w Wiedniu i transferuje. No lepiej nie będzie raczej. Chociaż w teorii mógłbym wysłać kogoś, kto... Hmm. Nie, nie muszę, bo widzę, że tutaj teraz ten handel jest taki zielonkawy i to jest ten handel mój i tutaj mam centrum handlowe w postaci Pragi, więc nie muszę tutaj mieć żadnego kupca. Ale mógłbym tutaj wyłączyć ten edykt, bo ja za niego płacę niepotrzebnie i ten edykt włączymy gdzieś tutaj, w prowincji Heb, chleb, gdzie się piecze chlebę ze złota, bo, albowiem, gdzie jest ten edykt, co jest, jest ślepy? Jest, Encourage Development, bowiem dzięki temu będę mógł za chwilę zboostować tę moją kopalnię złota do takich ilości, że, że mucha nie siada. Ponadto mogę wybrać jakąś fajną umiejkę, jakiś aspekt wiary. Nigdy tego nie wybierałem. Co my tu mamy? Influence kleru. Nie. Tolerancja prawdziwej wiary. Ale dobra, będą produkowane lepiej. Mm. War score versus other religions. Dużo i tak nie będę zabierał, teraz nie oszukujmy się. Culture conversion cost. Nie. Improve relations. Nie. Harsh treatment cost. Może w przyszłości by się przydało. Roczna korupcja. O, to jest dobre. National Ma... What the fuck? Po co ktokolwiek miałby brać cokolwiek innego, skoro ma to? Ja pierdykam. National Manpower Modifier plus dwadzieścia procent? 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 Czekajcie. Procent? Procent? No, w ten sposób miałem pokazać, że się oddalam powoli, że wiecie, że echo i, i że tak nie dowierzam, nie? To miało sugerować właśnie to. Mm, mogę postawić sobie trade tutaj w tym miejscu. Postawimy, bo to jest kluczowa prowincja, ona musi mieć dobry trade. Mm, I tak jak mówiłem, tutaj teraz ważne rzeczy, ważne rzeczy. Musimy pobawić się w bufowanie prowincji chleb, więc bufujemy prowincję chleb. Tutaj jest Encourage Development, więc haha, ale ją zbufował, teraz ten przód będzie wielki i trzeba nawrócić tę prowincję. Ile to zajmie? To nam zajmie trzydzieści cztery miesiące. No dobra, jakoś trzeba, no bo ta prowincja jest najważniejsza. Co tam chcecie? Bohemian Noble Levers. Co wam się nie podoba w moim kraju? Jest wspaniały, cudowny i renesans się pojawia. A gdzie ten renesans się pojawił? Zadajmy sobie to jakże ważne, wręcz zjawiskowe pytanie. Renesans pojawił się, no na pewno nie u mnie. Nie jest to niczym nadzwyczajnym. Pojawił się tu, we Włoszech, w Genui dokładnie i będzie szedł tutaj w moim kierunku dość długo. No ja oczywiście nie będę bufował mojej stolicy, żeby jakąś głupią epokę wprowadzać u siebie, no bo to bez sensu. A tak samo bez sensu byłoby, gdyby Polska nie była w Unii z Litwą. Na szczęście jest, więc jesteśmy dobrze chronieni przed Węgrami. <laughs> Możecie mi naskoczyć. Zbudujemy w Pradze teraz świątynię jakąś, niech się tam pomodlą. To też jest kluczowe, żeby tam się taka świątynia znalazła. No i nie wiem, czy warto wydawać pieniądze na prowincje, które dadzą mi plus jeden zero osiem, Ale jeżeli nie mam co z pieniędzmi robić, to, to wydamy, to wydamy. Chociaż sensowniejsze byłoby zbudowanie fortu gdzieś tutaj na północy, wiecie, bo mam fort tu, mam fort tu, ale nie mam fortu nigdzie tutaj i to mnie niepokoi. Chociaż z drugiej strony może lepiej poczekać, aż zanektuję tych ciupków i wtedy w Głogowie się zbuduje. Chociaż w Głogowie to nie jest takie mądre, patrząc, to są równiny, grasslandsy. Lepiej chyba tutaj, w Dolnych Luzicach zbudować fort. No i jakbym atakował taką Brandenburgię, to mogliby mi naskoczyć, nie? Nie przeszliby przez ten fort. Ponadto Brandenburgia ma sojusz z Magdeburgiem i Goslarem. Ej, wiecie, to mi mówi w sumie, że fajnie byłoby kogoś zaatakować, co nie? W tej grze też chodzi o atakowanie, ja zapomniałem o tym, ale to jest bardzo ważne. Więc może poprawiajmy nasz Spy Network w tym miejscu. Niechaj ten Spy Network się buduje, a my dzięki temu zyskamy siatkę szpiegowską, czyli Spy Network po angielsku, i będziemy mogli sklejmować coś. He. I mogę zyskać lojalność nobility albo burgersów. Kogo mogę obrazić? Kogo mogę pozwolić, by sobie obrazić? Mm. No, z obu nie mogę obrażać, z tego co widzę. Mm. Przy obu będzie niefajnie, ale to jest zyskam stabilność, więc biorę ich. Biorę ich i przy okazji właśnie to mi przypomina, że powinienem wybrać nową agendę, bo tak trochę no, no nie wybrałem. Nie wybrałem i, i jest to smutne. I na przykład widzę, że chcą, żebym postawił, o, żebym postawił kościół w Pradze, a tak się składa. A tak się składa, że ja tam już stawiam kościół, więc fajnie byłoby, jakby mi to zaliczyło. Ale mm, bardziej zależy mi, żeby poprawić relacje jednak z burgersami, więc postawię im w Brnie jakąś tutaj fajną taką marketplace'ową cuśkę. Niech tam mają, niech się cieszą, no bo no, ja wiem, że mogłem sobie w sekundę w zasadzie tutaj już zrealizować tę agendę, ale widzieliście, moja lojalność tych cholernych burgersów spadła tak bardzo, że no, no, no trzeba, trzeba im tutaj troszeczkę mm, poklepać po brzuszku, bo inaczej się obraziliby totalnie na amen. A skoro już poprawiłem moje relacje z Austrią na tyle, na ile mogłem, to wyślemy mojego superagenta, żeby poprawiał znowu relacje, no nie wiem, z kimś, kto mnie tutaj nienawidzi dookoła. Na przykład, nie wiem, no, z jakimś krajem okolicznym, no nie wiem, no, no, niech poprawia z kim się da, no przecież nie będzie siedział na tyłku i nic nie robił, nic mnie nie kosztuje wysłanie. O, na przykład z Węgrami. Węgry to, to, to jest dobry, nienawidzący mnie przyjaciel z, z zachodu, wschodu, wschodu i wydaje mi się to niegłupie. Ktoś mógłby teraz zadać bardzo ważne pytanie. Niedźwiedziu, dlaczego nie idziesz w Holy Roman Emperora? Przecież powinieneś być Holy Roman Emperorem, przecież mógłbyś zostać Holy Roman Emperorem. To jest jak najbardziej prawda. Mógłbym, ale, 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 czy ja chcę zostać Holy Emperorem? Czy rzeczywiście bycie Holy Emperorem, Holy Roman Emperorem jest tym, do czego powinniśmy dążyć w swoim życiu? Czy to jest ten najważniejszy, nie wiem, coś, co, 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 co jest ważne w życiu człowieka? Nie! To, to nie jest tak ważne. To najważniejsze jest to, by się cieszyć, by, by się radować, by nawracać katolików na husytyzm, husytyzm, no, no na to właśnie. No jest najważniejsze. Jak to tam wygląda na mapie religijnej? Tak wygląda. Czerwień powoli się rozprzestrzenia. I bardzo fajnie. I to jest dobry moment, by zakończyć ten odcinek.
To, to, to taki był, nie? No to sobie powrzucam kilka takich odcinków z Europki, poprzypominam sobie, jak to się tam grało i wtedy na D L C będę gotowy, nie? No, to, to tyle ode mnie. Trzymajcie się i do usłyszenia.